Kurs Junior to program dla dzieci w wieku od pięciu do jedenastu lat. Podzielony jest na sześć poziomów dostosowanych do wieku i umiejętności dzieci. Na poziomie pierwszym nasi uczniowie będą uczyli się rozpoznawać liczby do stu i poznają ich własności. Poznają również figury geometryczne dwu- i trzywymiarowe. Odkryją dodawanie i odejmowanie oraz nauczą się rozwiązywać proste zadania tekstowe z ich użyciem. Będą tworzyć wzory, szacować i sortować. Nie ominie ich też wstęp do nauki mnożenia, czyli liczenie po dwa, pięć i dziesięć. Nauczą się jeszcze o wiele więcej, ale co najważniejsze, będą się przy tym świetnie bawić. Kurs zawiera materiały potrzebne do zajęć, cztery autorskie podręczniki z naklejkami w worku lub w plecaku. Bez względu na to, ile Twoje dziecko ma lat i na jakim poziomie jest, MathRiders znajdzie kurs idealnie dopasowany do jego potrzeb. Zapraszamy na bezpłatną lekcję próbną. Przekonaj się, że matematyka może być ciekawa i przyjemna. Do zobaczenia na zajęciach.